Kim dla pana był papież Jan Paweł II?
Był niesamowicie magnetycznym człowiekiem, bo obawiam się, że większość z nas nie wczytywała się w encykliki i nie umie dokładnie, precyzyjnie opowiedzieć o tym, co wynikało z tego pontyfikatu. Natomiast wszyscy mówią o nim jako o osobie. I był magnetycznym, bardzo dobrym, ciepłym i przyciągającym innych człowiekiem. I wydaje mi się, że dla mnie był też w tym sensie absolutnie wyjątkową postacią, jak dla wielu. Natomiast warto byłoby się przyjrzeć też temu, co mówił i nie chciałbym, żeby pozostał w Polsce papieżem od kremówki z Wadowic, tylko żeby jednak trochę więcej sensu jego nauki było brane pod uwagę.
Znów wędrujemy ciepłym krajem, malachitową łąką morza. Ptaki powrotne umierają wśród pomarańczy na rozdrożach. Na fioletowo-szarych łąkach niebo rozpina płynność arkad. Pejzaż w powieki miękko wsiąka, zakrzepła sól na nagich wargach. Wieczorami w prądach zatok noc liże morze słodką grzywą. Jak miękkie gruszki brzmieje lato, wiatrem sparzone jak pokrzywą. Przed fontannami perłowymi noc winogrona kwiat rozdaje. Znów wędrujemy ciepłą ziemią, znów wędrujemy ciepłym krajem.
Wydaje mi się, że wolność to jest zobowiązanie, a nie prezent. Wszystkie, nazwijmy to umownie, rozkosze moralne, jakie człowiek może odczuć, wynikają albo z wyrzeczenia, albo z realizacji postanowień. A wolność daje możliwość realizacji postanowień. Człowiek, który nie jest wolny, nie może realizować swoich postanowień. I wolność wtedy daje nagrodę, jeżeli się umie ją zagospodarować właśnie poprzez swoją pracę, jak gdyby. A nie oznacza zwolnienia, bo to niektórzy myślą, że zwolnienie lekarskie to jest wolność. Nie, wolnością jest możliwość pracy.
Jak bardzo wiele mamy lat pod tą leszczyną, pod tą leszczyną. Ciągłością Zmęczony świat. I czyją winą, czyją winą? Tak w siebie zapatrzeni przekraczamy nas daleko za odległość, za odległość. Oczom widocznie nadszedł już czas, by dojrzeć świata część zaległą. Zobaczył nam się nagle świat. Ja ciebie widzę, a ty mnie. O, jak niewiele mamy lat. Jak krótka bajka w długim śnie.